O. To jest jazda.
No. Mamy drugie okrążenie na Spa.
Drugie okrążenie na Spa. A mój. Teraz już mierzymy czas.
Jadę ostrożnie.
Tak, żeby był jakiś czaskolwiek zmierzony. O.
Żeby dojechać.
No właśnie, żeby jakikolwiek czas zmierzyć. Kurde, nie widać wajchy z biegami, bo za szeroki, za wąski ekran. O, teraz widzę. Za szeroko trochę było.
Jeszcze samochodu nie czuję, mam przeszczelę zakręt. O, udało się.
Za szeroko.
Nie wiem. Dopiero dogrzewam opony, to drugie wrażenie. Nie mogę zablokować hamulców. Za słabe. O.
No to ja tego nie rozumiem, bo mi się cały czas hamulce blokowały.
Spróbuję jeszcze.
Mi się na przykład hamulce w nim łatwo blokują.
Może zmniejszyłeś? Nie umiem wyjechać.
A no to już.